Czym jest literatura? Jest coś takiego jak literackość dzieł kultury? Czy wiesz, co wspólnego ma Wiedźmin z bohaterem romantycznym albo Taco Hemingway z Marią Janion? Czy Norwid rzeczywiście był uznawany za dziwaka? Jeżeli zainteresowaliśmy Cię tymi pytaniami albo sam zadawałeś sobie podobne, Klasa Prawna w Poniatówce jest właśnie dla Ciebie. Profil rozszerza język polski, wiedzę o społeczeństwie i historię, które wraz z matematyką stanowią przedmioty punktowane w procesie rekrutacji. Poza językiem angielskim uczniowie mają do wyboru dwa języki. Są nimi język francuski od podstaw oraz język hiszpański również od podstaw.
Nauczyciele naszego profilu tworzą bardzo przyjazną atmosferę podczas lekcji, która pozwala nam na otwarte wyrażenie poglądów i różne dyskusje. Dodatkowo wspierają nas we wszelakich zainteresowaniach i zachęcają do brania udziału w różnego rodzaju konkursach.
Na naszym profilu panuje bardzo miła atmosfera. Nasi nauczyciele dbają o to, aby każdy w naszej klasie czuł się zrozumiany. Ponadto jesteśmy grupą ludzi, którą łączą nie tylko wspólne zainteresowania i pasje, ale także organizujemy wspólne wyjścia i integrujemy się.
Nauka to jednak nie wszystko. Codzienne lekcje urozmaicone są w zajęcia z edukacji filmowej i teatralnej, wyjścia do sądu, senatu, uczestnictwo w rozprawach czy liczne wystawy i warsztaty, na przykład dotyczące prawa lub odpowiedzialności karnej.
Nasza klasa niekoniecznie uczy się tylko w ławkach, ponieważ szkoła pozwala nam na wiele fajnych i edukacyjnych wyjść, jak te do kina, teatru czy do sejmu.
Dla chętnych funkcjonują koła z edukacji prawnej, literatury współczesnej i filozofii, a także chór i kółko debatanckie, które odnosi liczne sukcesy. W ostatnich latach szkolna reprezentacja uczestniczyła w Mistrzostwach Polski Debat Oksfordzkich oraz licznych turniejach w języku angielskim.
Nasz profil skupia i integruje osoby o najróżniejszych zainteresowaniach. Znajomi tworzą muzykę, grają na najróżniejszych instrumentach, programują roboty, interesują się chemią czy biologią. Pozwala nam to rozmawiać między sobą na najróżniejsze tematy i z perspektywy czasu bardzo to doceniam.
Szkoła uczestniczy w wielu inicjatywach, takich jak rejs żaglowcem Pogoria, zagraniczne wyjazdy czy programy stypendialne. Do dyspozycji uczniów jest biblioteka szkolna, sala multimedialna, patio i hala sportowa, na której odbywają się lekcje wychowania fizycznego. Wysokie wyniki matur otwierają drogę na wiele uczelni i kierunków, takich jak prawo, socjologia czy stosunki międzynarodowe.